Siemanko wszystkim, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem materiał z Modern Warfare 2019, jesteśmy w roku 2020 i nagrywam ten materiał po południu, więc mój mózg nie jest na tyle zalasowany, żeby cokolwiek nagrać. I w tym materiale, bo wiecie, że ostatnio nie wrzucam nic na YouTube'a, w tym materiale chciałem powiedzieć, co się ogólnie u mnie dzieje, co się będzie działo. Ci, którzy śledzą mój kanał na Twitchu i oglądają moje rzadkie live streamy, no to wiadomo, wiedzą mniej więcej, co się dzieje, a ci, którzy nie wpadają na Twitcha, no to nie wiedzą. I może niektórzy są tacy, którzy oczekują filmików właśnie na YouTube'a. Ja Wam opowiem małe co nieco w tymże materiale i wybaczcie za jakość tego materiału, który tutaj macie. Ja co prawda mam materiały ponagrywane w 60 klatkach, ale to jest akurat materiał, którym chciałem się pochwalić, <laughs> można by powiedzieć, bo wydaje mi się, że jest on dosyć soczysty. I miałem jeszcze drugi materiał do, że tak powiem, nagrania, w którym grałem z Tarnosiem, bo był bardzo podobny i był na tej samej mapie. Tutaj pokrótce Wam powiem, co się będzie działo. Generalnie, no, sieczka w tym pierwszym materiale, a w drugim właśnie, który chciałem wrzucić, ale niestety nagrywanie czasami materiałów z nagrywarki na PS4 bywa dość upierdliwe, gdyż mieliśmy po prostu meczek, w którym po jakichś 60 sekundach, może nawet nie, gracze z naszej drużyny wyszli, zostaliśmy tylko ja i Tarnoś, też na Atlas Superstore, a po prostu zamknęli nas na spawnie. No i ciężko było generalnie z tego spawnu wyjść. Ładnie tam się przykampili, a tym bardziej, że jest to hardcore, więc wiele osób myśli, że jak się przykampię, no to będę dużo, dużo lepszy i będę miał lepsze staty. Nic bardziej mylnego. Chociaż można oczywiście to osiągnąć, nie powiem, że nie. I pomimo tego, że tamci wyszli, stwierdziliśmy z Tarnosiem, że jednak zostaniemy, spróbujemy coś ugrać. I kurczę, i ugrałem ponad chyba 40 fragów, nie ponad, ale 40 fragów, niszcząc po prostu tą drużynę przeciwną, która chciała tak bardzo nas zamknąć na spawnie, która tak bardzo chciała przykampić. W momencie, kiedy odpaliłem flow, no to po prostu poszło już po całości. Nawet w pewnym momencie ktoś napisał na czacie gry, że cheater albo booster, więc komplement wydaje mi się, ponieważ ani cheaterem, ani boosterem nie jestem, dlatego też fajnie tamten meczek się rozegrało. Niestety, ale czasami bywa tak, że nagranie materiału właśnie z tej nagrywarki z PS4 jest dosyć upierdliwe i naciskając odpowiednio ten przycisk, który miałem nacisnąć, nie nagrało mi 15 ostatnich minut, tylko nagrało mi ostatnią minutę, nie wiem, czy może dwa razy nacisnąłem, coś się po prostu stało. Ale tu wrzucę jeden taki materiał właśnie z Atlas Superstore, chyba jednej z moich ulubionych map, jeżeli chodzi o Call of Duty Modern Warfare. Z podstawki niestety tych fajnych mapek nie mamy zbyt wiele.
Gram ostatnio praktycznie tylko hardcore, bo hardcore wydaje mi się taki bardziej żwawy i nawet, słuchajcie, te statystyki, które sobie ostatnio przejrzałem, to jednak to jest zupełnie coś innego niż miało się te statystyki kiedyś, ale nie z racji tego, że jest się jakoś gorszym graczem. Słuchajcie, moje KD oscyluje w okolicach 2,14, więc jestem, tak jak patrzę na CODStats, to jestem w czołowym 1,4% ludzi, którzy grają na świecie, więc nie jest to źle, więc wręcz powiedziałbym, że jest to bardzo dobrze jak na mój już podeszły wiek, wiadomo, są ludzie, których po prostu męczę, a okazuje się, że są oni dużo, dużo młodsi. <laughs> Także dziadek czasami potrafi komuś dokopać, więc nie jest źle, ale widzę, że po ilości punktów na minutę, słuchajcie, no jest to trochę słabo, ponieważ tutaj znaleźć tego przeciwnika jest trudno, więc musimy się nabiegać, wiadomo, że musimy też zginąć, więc okazuje się, że ten ilość punktów na minutę jest po prostu żenująca jak dla mnie, bo znajduje się w czołowych 38%. A więc trzeba się naprawdę, nie wiem, namordować, nabiegać. Chyba najłatwiej jest wbijać ilość punktów na minutę grając na Ground War, ponieważ tam jest dużo przeciwników, można jakoś więcej tych punktów zdobywać, można zdobywać gdzieś te flagi i tak dalej. A na TDM-ie, którego jestem zwolennikiem, no niestety, ale jest to dosyć trudne do zrobienia, ponieważ ludzie strasznie, no to strasznie kampią. Mi to nie przeszkadza, jeżeli gram. Wiadomo, że te gameplaye, one są dużo, dużo dłuższe, ale nie przeszkadza mi to, że ludzie tam raczej kampią. Czasami jest to irytujące, nie powiem, że nie, ale dzięki temu, że oni kampią, jestem w stanie stwierdzić, gdzie oni są, tym bardziej na hardkorze, jeżeli mam odpowiednią mapę, FMJ i tak dalej, więc jestem w stanie zabijać przez ściany. Nawet na czuję czasami strzelam, nie używając granatów wykrywających i na czuję się strzela gdzieś tam przez ścianę i okazuje się, że kogoś się trafi. Tak więc to są akurat takie fajne smaczki akurat gry na hardkorze. Teraz jeżeli chodzi, słuchajcie, o mój kanał. Wiadomo, że się nie dzieje na nim zbyt dużo. Wiadomo, że wynika to z po prostu ze sprawy, że nie mam czasu. Nie mam za bardzo czasu. Siadam około godziny 20, czy tam załóżmy 21 do gdzieś tam konsoli i coś tam próbuję sobie na przykład nagrać, próbuję nagrać ewentualnie nawet i komentarz, ale okazuje się, że kiedy jest już ta godzina, no to nie chce mi się po prostu robić jakiegoś materiału na siłę. I niejednokrotnie już na przykład zrobiłem jakiś materiał i po prostu go usuwałem. Zwyczajnie go usuwałem, gdyż wydawało mi się, że to jest taki materiał wymuszony, w sensie, że chciałem o czymś fajnie powiedzieć, ale okazało się, że to wyszło takie smętne, ponieważ byłem zwyczajnie zmęczony. Kiedy siadam po południu, słuchajcie, nawet nie ma takiej możliwości, żeby do mojej kapciory nie wbił mi się młody.
Więc tutaj nagranie jakiegokolwiek komentarza już w ogóle odpada. Chyba że robiłbym komentarz z Plants vs. Zombies i cisnąłbym z młodym. Na przykład. <laughs> No, słuchajcie, a on po prostu kocha tą grę i cały czas każe mi w nią grać razem z nim. Ja oczywiście nie mam z tym żadnego problemu, lubię z nim sobie pogrywać, ale też no, to jest gra, która no, jakoś wiadomo, że bardzo mocno mnie nie kręci. Gdzieś tam rozwiązujemy jakieś tam zadania i tak dalej, ale to nie jest taki typowy competitive, jak to mówią. Chociaż można grać oczywiście multiplayera. Więc no, na tym kanale nie dzieje się zbyt wiele i chyba nie będzie się działo zbyt wiele. No wybaczcie, ale z racji tego, że właśnie tego czasu nie ma, że za późno, można by powiedzieć, zasiadam do tego, żeby zrobić jakiś materiał. A jeżeli chodzi o streamowanie, bo tutaj ludzie wiedzą, jeżeli streamuję, no to streamuję tylko raz w tygodniu praktycznie, więc to też nie jest zbyt dużo, wręcz bardzo mało. Robię to tylko i wyłącznie w momencie, kiedy mogę i kiedy mam na to ochotę, ponieważ wiem, że już niejednokrotnie zrobiłem jakiś taki materiał, który był, czy nawet live, gdzie byłem zmęczony i później ten live kiepsko wychodził. Po prostu miałem nerwa i tak dalej, i tak dalej. Teraz na przykład, dlaczego robię teraz materiał? Słuchajcie, okazuje się, że młody jest na dworzu, więc <laughs> razem z żoną, nie swoją żoną, tylko z moją żoną, razem z Asią i <clears throat> jest możliwość nagrania jakiegokolwiek materiału, ale czy mój kanał ogólnie umiera? Ja myślę, że tak, albo się zatrzymał, a nie wiem, chociaż zatrzymanie się takiego kanału łączy się z raczej uwstecznianiem jego, ponieważ ludzie odchodzą, nawet wrzucając jakikolwiek materiał z czegokolwiek, nawet jakiejś popularnej gry. Okazałoby się, że na przykład ilość wyświetleń to jest około 2-3 tysięcy, a więc ilość bardzo słaba w stosunku do tego, ilu niby jest subskrybentów. Fakt faktem, że ja mam chyba bardzo dużo jednak tych takich pustych, martwych kont, którzy tam ludzie gdzieś potworzyli albo kiedyś weszli, tylko raz zasubskrybowali, wyszli. Nie wiem, czemu YouTube ogólnie rzecz biorąc nie usuwa tak masowo tego typu kont, które no, są gdzieś tam nieżywe, bo to by było tak, to by dawało takie prawdziwe odzwierciedlenie tego, ilu tych ludzi się ma zasubskrybowanych, którzy chociaż raz na nawet miesiąc, słuchajcie, nawet 2 miesiące was oglądają, a nie takich, którzy oglądają was albo już nie oglądają w ogóle. Tak więc, czy tam od roku na przykład, czy od pół roku. Więc to by było fajne, jakby tam YouTube ewentualnie zrobił coś takiego, że właśnie ciach, kurczę, obcinamy ilość tych subskrybentów, niektórym mogłoby to nie pasować ci, którzy mają na przykład ileś milionów, <laughs> bo pewnie okazałoby się, że nagle 1 milion po prostu im wypadł. A niektórzy też patrzą na to, czy on ma milion, dwa, czy trzy, czy 500 tysięcy, czy 100 tysięcy i tak dalej.
Tak więc słuchajcie, no u mnie tak to wygląda. No ja chciałbym z jednej strony robić jeszcze jakieś materiały, nie czuję się na tyle stary, żeby z tych gier gdzieś tam sobie rezygnować. Jak zresztą wam mówiłem, znajduję się w top 1,4% ludzi, którzy cisną w Call of Duty w multiplayera, przypominam, multiplayera, nie na Warzone. Na Warzone kompletnie mi nie idzie. I a propos, słuchajcie, bo nawet chciałem się może tutaj wypowiedzieć, bo fajną sytuację widziałem, a na pewno kojarzycie Driftora i obejrzałem kawałek jednego z jego live streamów, w którym no po prostu sięgnął już takiego totalnego kurwa, jeżeli chodzi o Warzone. I powiedział to, co ja odczuwam w Warzone od praktycznie miesiąca po tym, jak już premiera wyszła i tak dalej w Warzone. A więc w momencie, kiedy dobiłem do pewnego jakiegoś takiego momentu, w momencie, gdy dobiłem do pewnego KD, czyli tam około 2.0, zaczęło być jakoś trudniej, bardzo trudno. Wiadomo, że skill-based matchmaking też na Warzone istnieje. Odnoszę wrażenie, że na grabieży, czy jak to się tam nazywa, tego nie ma. Ale na Warzone no, to jest jakaś rzeźnia, ogólnie rzecz biorąc. I powiedział Driftor dokładnie to, o czym ja cały czas mówię, czy myślę nawet, że okej, nie chodzi o to, żeby dobijało mi jakichś lamusów, którzy nie potrafią grać i tak dalej, że ta walka ma być zacięta, ale odnosi się wrażenie, że czasami są ludzie, którzy to są prosy, że to nie jest na zasadzie zbliżonego skilla, tylko że to są ludzie, którzy mają nadmoc normalnie, że są cyborgami, że ich celność jest po prostu stuprocentowa, że no, ma się wrażenie, że cheatują, aczkolwiek gram tylko na wyłączonym crossplayu, a więc jedyna opcja, żeby cheatowali, to jest jakiś Cronus Max, ewentualnie Dominator czy coś takiego. I słuchajcie, i w tym momencie, no okej, nie jesteśmy w stanie nawet tego w żaden sposób zweryfikować, ale faktycznie jest coś takiego, że trafiacie na kolesia, gdzie wy wychylacie się i chcecie nawet przycelować do kolesia i gdzieś tam oddacie mu tam kilka strzałów, i schowacie się i czujecie się pewnie, ale za chwilę wy się wychylacie i nagle dostajecie niesamowitą serię, bardzo szybko, bardzo celną i padacie. No i <laughs> dokładnie coś takiego miał Drifter ostatnio. Grał jakąś tam sesję i mówi, że już od 2 tygodni nie jest w stanie nic normalnego ugrać. Że za każdym razem, kiedy trafia przeciwko jakiemuś przeciwnikowi, no to jest on po prostu przekoksem. Przekoksem. Zabija oczywiście kilka tam osób, ale jest przekoksem i nie może dojść nawet do dziesiątki najlepszych graczy. Więc <laughs> to jest, słuchajcie, to jest właśnie kwintesencja tego, jak skill-based matchmaking potrafi psuć radochę z gry. Wydaje mi się, że jednak jest to zbyt wyśrubowane.
I bardziej cieszyłoby nas na przykład używanie różnego to rodzaju broni innych niż te meta bronie, które w chwili obecnej dominują na Warzone. Wiadomo, że pojawiają się co chwilę to nowe, bo na przykład taki FAL, który dostał buffa, nagle zaczął być jedną z tych takich najlepszych broni, tym bardziej na pececie, gdzie jednak trochę łatwiej jest tą myszką cykać, kurczę, i ta szybkość strzałów jest dużo, dużo większa niż na padzie, aczkolwiek na padzie też jesteśmy w stanie coś takiego zrobić. No ale kurczę, jednak PC ma tutaj troszkę ułatwione to zadanie. Widzę, że na PC bardzo często ludzie używają właśnie chociażby Fala. Ale są też inne bronie, które no, chciałoby się poużywać na właśnie Warzone. Chciałoby się poużywać na przykład ja, dlaczego gram hardcore, bo właśnie na hardkorze gra mi się dużo, dużo przyjemniej. W sensie takim, że mogę używać absolutnie każdej jednej broni. To nie jest tak, że ja używam na przykład, ja nie wiem, jakichś szybkostrzelnych, że z lepszym ADS-em i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, właśnie bajer polega na tym, że nawet taki FR 5,56 chyba, czy jakoś on tak się nazywa, jestem w stanie po prostu przy dobrym przymierzeniu pierwszą serią zabić przeciwnika, a nawet tą pierwszą kulą, bo to jest zazwyczaj tak, że to jest ta pierwsza kula już tam gdzieś tam zabita tego przeciwnika. I mogłoby się wydawać, że to nie jest skillowe, że skillowa jest bardziej rzecz, w której musimy gdzieś tam tą celność mieć taką stałą, że jeżeli strzelamy w tego kolesia, to musimy oddać dwa celne strzały gdzieś tam w głowę, w klatę, powyżej cycków i tak dalej. A w hardkorze to wystarczy tylko nacisnąć spust i już jest koleś leży. Tak, tylko że i tu się zgodzę, właśnie wystarczy nacisnąć spust, ale jeszcze trzeba dobrze przycelować, ponieważ jeżeli popełnimy ten błąd, to niestety, ale przeciwnik wykorzysta to brutalnie. I mało tego, trzeba znać bardzo dobrze mapę, trzeba znać bardzo dobrze miejsca, w których ludzie po prostu sobie siedzą, w których kampią, w których na przykład za ścianą mogą być, w których warto rzucić granat, w których musimy wiedzieć, gdzie możemy przestrzelić trzy ściany. Tak jest, moi drodzy, trzy ściany. Bo nawet z FMJ jesteśmy w stanie właśnie zabić kolesia, który stoi za ścianą potrójną. <laughs> Co już testowałem zresztą nawet na streamie. Aczkolwiek małej blaszki nie przebijemy. Upatrzyli sobie właśnie te blachy, chyba na to wygląda, że tak działa silnik gry, że jednak przez blachy nie jesteśmy w stanie przestrzelić niejednokrotnie właśnie naszych pocisków i trafić tego przeciwnika, ale przez ścianę potrójną jesteśmy. Więc troszkę dziwna sytuacja akurat. Tak więc, no słuchajcie, to by było na tyle. Troszkę się rozgadałem, ale może akurat oczekiwaliście tego typu materiału.
I zobaczymy, co się będzie działo. Ja nie mówię, że to jest koniec ogólnie rzecz biorąc, bo aż szkoda mi tego kanału w ten sposób tak kończyć, ale wiem na pewno, ponieważ jestem w trakcie robienia pewnej rzeczy, takiej można by powiedzieć nagrody czy czegoś <laughs> dla jednego z widzów. Chcę zrobić po prostu taki stojak na słuchawki dla kogoś z Was. I kiedy już go zrobię, mam nadzieję, że będzie fajnie wyglądał, ponieważ to będzie taki troszkę fikuśny stojaczek. No mam nadzieję, że komuś się to spodoba, że ktoś będzie chciał go po prostu sobie używać. Ale to jeszcze czasu, jeszcze Wam pokażę co i jak. Tak więc trzymajcie się, ludziska, jeżeli chcecie oglądać jakiekolwiek materiały, to zapraszam do siebie na kanał na Twitch, ponieważ na Twitchu właśnie najczęściej w soboty wrzucam jakiekolwiek materiały. Robię te streamy gdzieś od około godziny 20. Dzisiaj jest sobota akurat, więc dzisiaj będę robił taki materiał. I kto wie, może ktoś tam z chłopaków wbije z naszego kurwa skład, więc zobaczymy, co się tam będzie działo. Tak więc pozdrowionka dla Was wszystkich. Trzymajcie się, ludziska. A i jeszcze jedno, bo zauważyłem, że Przemcioks ostatnio zaczął wrzucać materiały. Troszkę więcej czasu może znajduje, chociaż wierzę w to, że nie ma go zbyt wiele. I zaczął wrzucać materiały, robi streamy sobie na YouTubie. Jeżeli macie ochotę, to wejdźcie na kanał Przemcioksa. Ja wrzucę link do jego kanału w deskrypcji. I zapraszam do niego. Kurczę, wpadnijcie, powiedzcie, że kurczę, Marcin coś tam powiedział, że chcecie zobaczyć, jak tam Przemek ciśnie. <laughs> Bo naprawdę Przemek co jak co, ale to jest jeden z kolesi, których warto wspominać, jeden z wielu kolesi, których poznałem, których warto wspominać, ponieważ jest to jedna z najbardziej uczynnych i dobrodusznych osób, jakie znam. Tak więc trzymajcie się, ludziska, pozdrowionka dla Was, pa pa.